Easy go.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Cześć, witam was, z tej strony Dawid Hodowca Królików. Dzisiaj kolejny filmik na kanale. Nagrywam sobie to w... Poczekajcie. W sobotę, godzina dziewiętnasta, królikom już dałem. I co? Chcę wam tutaj coś w tej klatce pokazać, bo jej dawno na kanale nie było. Bo jest tutaj zrobiony system pojenia. O tak, pokażę. Tutaj się akurat odczepiło, ale to może szybko zaraz założyć. Ale nie umiem tego tak jedną ręką, bym musiał dwoma. Dobra, poczekajcie, tylko sobie to założę. Dobra, już założone, jak widać. Yy, poczekaj, tylko sobie założę rękawiczkę. Yy, system pojenia jest tutaj zrobiony na sześć komór. Między innymi jest tutaj pierwsza. Ten pasik będę musiał trochę zmniejszyć o pięć centymetrów, żeby był gdzieś dotąd, żeby króliki miały łatwiej do picia. Tu jest pierwszy. Drugi, tutaj na dole jest największe ciśnienie. Akurat już wody nie ma, bo spuściłem. Ale oczywiście była próba generalna. Tutaj trochę jest źle ucięte, bo tutaj to kolanko gdzieś było tutaj. I po prostu musiałem gdzieś tyle tego kawałka właśnie odciąć. Więc tu jest tak trochę zrobione. Tu też jest dobre ciśnienie. To było czwarte, tu macie piąte, tutaj macie szóste. Tutaj na początku miało iść sobie tutaj i tutaj tam do góry. Ale jak była pierwsza próba, no to po prostu to nie działało, więc zrobiłem pod takim kątem. Tam u góry widzicie, macie coś takiego. Wejdę sobie tutaj do klatki. O! Macie z tej strony. O! Z tej strony to jest tak zrobione. Jest przywiercona dziura i jest to ten wężyk tak. Tutaj ten zgięcie fajnie się leje. I tutaj jest wiaderko chyba po śledziach dziesięciolitrowe. I tam macie, o tak zrobię, takie coś. Yy, I no to tak leci, tu trzeba będzie to ściągnąć. Odczepić o stąd. O stąd trzeba odczepić. Tu taką yy, zawleczką trzeba zacisnąć węża. Yy, to jest w takim stojaczku. I co? A propos tutaj tych yy, akcesoriów do klatki, bo to już naprawdę są wszystkie paśniki, karmidła. To są takie bardziej korytka na takich nogach dębinowych. Takie klocki są. One wcześniej były tutaj. Tutaj widzicie, nawet jeszcze nie posprzątałem. Ale wygląda sobie to tak. Jakbym chciał później wysypać niepotrzebne, to robię tak. Przechylam w drugą stronę i jest git. Yy, co? Kolejna rzecz to jest tutaj paśnik. No wiecie, jak jest paśnik z drewna, no to niestety króliki gryzą go. Yy, no i tu jest akurat, widać na przykład wkręta już. Więc będzie trzeba go wyciągnąć i wiercić dalej. To był paśnik, który zrobiłem ja. I widać, że on jest krzywy, a to jest paśnik, który zrobił brat. On był troszkę dłuższy, ale go skróciłem, żeby wszystkim ładnie wyglądało.
Yy, I co? Widzicie, dwie kaczki są, bo reszta jest na dworzu. Yy, fajny plus, bo kaczki zaczynają nosić jajka. Jest już ich szesnaście. Perliczki też są. Widzicie, jajek jest dużo, ale tylko w jednym. Yy, tutaj też na początku tutaj kaczki nosiły. Yy, dobra, zamknę sobie. Tutaj co jest zrobione przy klatce, to takie o, jakby, żeby jak mam otwarte obydwie komory, to żeby po prostu mi nie poszło tak i było siup. Tak to jest to zablokowane. Tutaj też jest takie karmidełko oraz paśnik. Tu też karmidełko i kafe tam są i paśnik. Tutaj jest paśnik niżej, dlatego żeby króliki miały łatwiej. Tutaj macie poidełko. Poidełka są inoxa, miały być na początku takie, że skręca się ich śrubkami, tak o. Tak do siatki, o. Ale no trochę drogo i tak kosztowały te poidełka, wydaje mi się. Ale już tak nie tak jak tamte, bo tamte kosztowały chyba dychę, a te, te kosztowały siedem. Yy, jeszcze kupiłem takich pięć yy, trójników i takie cztery kolanka. Na zdjęciu to się wydawało takie, ojcze, gdzieś takie. O, takie, a się okazało, że to jest takie. A na zdjęciu się wydawało wielkie. Yy, no i co? Yy, link do sklepu futerkowy, yy, do sklepu futerkowy link będziecie mieli w opisie. I co? Chyba że taki filmik wydaje mi się, że wam się spodobał. Yy, jeszcze a propos, nie kupowałem czarnego węża, bo chciałem mieć, bo jakby się na przykład zatkało, no to tak to będę widział gdzie i będę mógł to po prostu łatwo przepchać drutem. A jakby po prostu było czarne, to bym nie widział. Yy, wąż tu jest osiem milimetrów. Yy, tutaj był nagrzewany na wodzie i wsadzany w te kolanka, bo tu jest fi dziesięć, czyli chyba dziesięć centymetrów. No i tu się znowu odczepiło. Dobra, wsadzę już to poza filmikiem, bo nie chcę sobie rozwalać. Dobra, i co? W tym filmiku to chyba było na tyle. Jeśli taki filmik wam się spodobał, to zostawcie łapecz, łapeczkę w górę, czy łapeczkę, jak to tam woli. Yy, dzięki za wbite dwieście subskrypcji. Yy, no i co? Widzimy się w kolejnym filmiku na tym kanale. Bum i cześć!